Życie nauczyło mnie wiele. Milczeć, gdy brakuje już słów na puste rozmowy. Że ci, którzy przysięgają przyjaźń, łatwo zapominają. Nauczyło mnie, że bez względu jak źle się czujesz, trzeba wstać i iść dalej. Że warto wierzyć w ludzi, ale ufać własnemu sercu. Nauczyło mnie, że mogę znacznie więcej niż myślę, że potrafię, że sprawiedliwość nie istnieje, bo nie każdy jest uczciwy jak ty i żyje w zgodzie z własnym sercem. Nauczyło mnie, że nie każdy, kto się do mnie uśmiecha, ma dobre i szczere intencje. Życie nauczyło mnie mówić nie, trzymać się z daleka od egoistów, wszystko wiedzących ludzi, hipokrytów i narcyzów. Nauczyło mnie mądrości, pokory i skromności. Życie wiele uczy, co dnia. Kiedy nauczysz się szanować siebie, zostaną w nim tylko wartościowe osoby.